Musimy znowu biec raczej w kierunku Pałacu Kultury. <laughs> No cóż. Ludzie prawdę ci powiedzą, nie? Dzień dobry. Czołem, czołem, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na kanale. A dzisiaj pomyślałem, że udamy się do Warszawy. Jak widzicie, Pałac Kultury na wprost. I zagramy sobie snajperem. G29, niemiecki chyba, z tego co pamiętam, karabin snajperski. I tak zauważyłem, że troszkę po macoszemu ostatnio traktowałem WW3. Jeden z materiałów ostatnio się pojawił, wcześniej dopiero chyba na początku grudnia, także uznałem, że warto byłoby to po prostu naprawić. Aha, myślałem, że będzie przynajmniej headshot, szczerze mówiąc. Moi drodzy, łapka w górę. Bardzo zachęcam do pozostawienia również subskrypcji na kanale. Powiem wam szczerze, że może to i dobrze, że ten Battlefield 2042 jest jaki jest, bo to jednak otwiera możliwości innym grom na zaistnienie. I też mi jako twórcy na dostrzeżenie na pewno, jak to nie była głowa, na dostrzeżenie różnych innych tytułów, które niewątpliwie na uwagę zasługują. A WW3 jest jedną z tych gier, które zasługują na tą uwagę na pewno. Bardzo przyjemna jest animacja strzelania z tego karabinu, ale czemu to nie siada? Może to nie siada, bo po prostu nie trafiam. No! Mamy pierwszy, szanowni państwo. Mamy pierwszy. Tutaj w ogóle ta mapa jest tak skonstruowana, że dla snajpera... O, siadło. Całkiem fajnie jest się tutaj przykampić czasem. Niech tam najdzik pójdzie, bo chyba nam przejmują. Aj, kuźwa. No i cię zrespmy jeszcze raz na nim. Muszę się przyzwyczaić do tego snajpienia tutaj, bo wygląda to trochę inaczej niż na przykład w BF-ie. Jakiś tam znacznik mamy. Dobra, już chyba czaję.
Prosimy kierować się na dworzec centralny.
Tutaj zawsze ktoś jest. Ale niesamowitego klimatu dodaje to... Oj.
Jakiś wolny koleś.
<laughs> Jakiś wolny koleś. Ta muzyka i lektorka, speakerka w zasadzie. Mówiąca po polsku. Mega fajnie się gra, mega fajnie. No, początek był nietęgi, ale teraz całkiem nie zgorzej nam idzie. Jak się trafi hedzika, to no, dobrze to wygląda. Ładnie to siada. Oddaję, oddaję.
Kurde! Trochę mi przycina czasami, nie wiem czemu ta gra, wiecie? No to <laughs> gościu wleciał dronem w ogóle. Co on zwariował? A, to zajebisty timing. Dobra, rzućmy najdzika. No i elegancko, złapało. Mówiłem wcześniej, że czasami mam jakieś dziwne ściny. Nie wiem, czy wy grając w WW3 również macie ten problem, że gra mi generalnie chodzi tak samo na ultra i na low, gdzie na... Oj. Gdzie na ultra nawet <laughs> czasem lepiej niż na low. Dziwne, nie? Okej, jeszcze raz. Okej. <laughs> Ale że przez pojazd go trafiłem? To tego się nie spodziewałem. Ach, no ale siada. No przyznajcie, że siada. Oddaję giereczka. Wiecie co, znowu gdzieś tak tutaj w tej okolicy postanowiłem sobie przejść. Bo jako snajper tu czuję się najlepiej przez to skrzyżowanie. Takie, o, to nie był łeb. Ogromne skrzyżowanie, bo te inne punkty, a szczególnie złote tarasy, są bardzo ciasne i tam z karabinem snajperskim raczej mi nie po drodze. A co do samej Warszawy, to mimo tego, że wygląda naprawdę dobrze... O, pięknie się. O, jakie to było dobre. To chyba nie jest najlepszą mapą w WW3 jednak. Jednak chyba... No nie, jaki timing. <laughs> Moskwa, Berlin. Chyba Berlin, jeżeli chodzi o mnie, wiedzie prym. Natomiast TDM w Moskwie jest zdecydowanie najprzyjemniejszy. Jak na razie. Okej, to mamy ziomeczka. Okej, już go nie ma. To co ten chłop robi? Co ten gość robi? <laughs> Jaki nick ma? O Boże. To ten sam, co na początku go spotkałem. <laughs> Jaki troll przebrzydły. Posłuchajcie tej muzyki. <laughs> O, piękna muzyka. Co się tu dzieje? Jak gościu napieprza. Z tego LKM-a. Albo CKM-a. <laughs> Dobra, nejdzik poszedł. No, tam chyba nic. O, timing po raz kolejny, nie? Kurde, nie wiem w kogo strzelać. Dostał. O. A ten miś co robi, wariat? <laughs> On mnie chyba widzi. <laughs> A on nie może strzelać przecież. Jest jakimś amtrakiem albo czymś transportowym raczej. O! <laughs> <laughs> Jakie słodkie! O, jakie słodkie! I pojechał sobie. Tutaj coś? A. Powinienem wyciągnąć pistolet, ale nie będę tego robił. Let's go, Nejdzik. A, nejdy poprawili. O, siadło. Coś z lewej widziałem. O, widzę, że mnie dżamują. Okej, siadło raz. O, ładny headshotcik. Ładny headshotcik.
Potwierdzam wpierdol.
Potwierdzam pierdol. Mój ulubiony tekst z tej gry na razie. <laughs> Ewidentnie. Cały czas na tym co się tutaj dużo dzieje.
Mamy rannego.
Okej, kolejny pyk. Przejmijmy punkt. No, pojedynek snajperski. Aha. Udało się. Na szczęście. No, złote tarasy. Proszę, jak pięknie wyglądają złote tarasy. Budeks! O! No dzień dobry! Pobudka, kolego! No znowu. Ziomeczek. A! A to był inny, nie? Tak, to był inny. Ale to też był inny. Tam jest chyba jeszcze jeden w takim wypadku. Ale nie wiem do końca. Odgłosów biegania jeszcze nie poprawili. O, to był chyba ten. Aj! Biegnie. Ładny headshotcik. Na górze też widzę gościa. Kurde, no taki prosty strzał, takie by... Takie by to było ładne. Dobra, zlikwidowali ich. O, mamy ziomeczka. Zatrzymał mi się. Dobrze robi, kładzie się dżdżownica. Nie ze mną. W łeb. Tam jest czołg. Okej. Boję się tam podbiegać tak bezpośrednio. Widzicie, na to co za dużo ludzi. Dobra, tego się udało jeszcze wyhaczyć. Ale z uwagi na ten pojazd, mogę mu teoretycznie strzelać w wizjer, ale boję się, że go rozjuszę tylko niepotrzebnie, szczerze mówiąc. Dobra, sytuacja wygląda tak, że naprzeciwko mnie jest... O, był? Czołg? Natomiast nade mną dwóch gości. Włączyłem sobie radar nawet, jak widzicie. I tutaj będą gdzieś w prawo. O! O!
Dobra. <laughs> To się nie mogło nie udać. No i łazi po tym samolocie. Dziwi mnie, że nie weszło na początku. O Jezu, no stój! Gościu! Dobrze, położył się. Tak też można. O, zajebiście. We trójkę jadą po mnie. Super. Wysiedli? Pan dostał jeszcze. Okej. A tu jest.
Wygląda na lekkiego.
Pistolecik. Nice. Oho, mamy gościa. 95. O, ale bania. Najdzika tam trzeba rzucić typowi. Powinien dolecieć chyba. Chłop, co się przetransportował, kuźwa. Na kolanach przeleciał. Dobra, widzimy jego stópki, pistoletem go wykończymy.
Uwaga, ciężki!
Tak jest. Tu się respią w ogóle z tego wozu, chyba. O, tu jest jeden. O! O, miał pecha, właśnie, miał pecha. Co się tu dzieje? <laughs> Co oni tam tym pojazdem chcieli zrobić? Ten gość już leży. Ale jeszcze jeden się zrespił. <laughs>
Obowiązujących ograniczeń i zaleceń sił bezpieczeństwa.
Zalecenia sił bezpieczeństwa. Słyszeliście? Radar włączony. <laughs> Ogień w dupie powinno być, a nie w dziurze. Tu są gdzieś. Ale no jak to nie jest... O, głowa. Jeszcze bez kasku był przecież. Ten od razu siadł. O, proszę, kolejny, elegancko. Co z tamtym? No, teraz mu siadło, ale... O, no tak się nie będziemy bawić. Nie chcę się tam zapuszczać, wiecie, bo... Jak wspominałem, tam jest za ciasno. Ewidentnie za ciasno. Aj, prawie. Oj. Oj. Dobra. Ktoś mi tam pomógł na pewno, bo to znowu nie było za 100. Znowu w głowę nie trafiłem. Ale oni tu są jeszcze. O, właśnie, tutaj jest gość. Dobra, filar. <laughs> Oj, oj. Oj, oj. Możemy mieć drobny problemik za chwilkę.
Lekki wróg zauważony.
Proszę mnie nie oceniać, dziękuję. Na tyle headshotów i ładnych akcji, które dzisiaj były, to ta jedna może być mi wybaczona. Mam nadzieję, tak mi się wydaje. Tam z prawej strony będziemy coś mieli? Przejmowali chyba.
Zdjąłem wroga!
O! Tam ziomeczek co robił? Przeskakiwał. No chyba jeszcze ktoś był. No właśnie. Nie trafiłem typa? No. On we mnie też chyba czymś strzelał, nie? Tak mi się wydaje. No i to chyba na tyle by było. Jeśli chodzi o warszawskiego snajpera.